Witajcie moi drodzy. Jest czwartego maja dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, sesja czytania Kronik Akaszy dla... Tak rozpoczynam, kochani, swoje nagrywanie sesji. Jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Dzisiaj właśnie opowiem o kronikach Akaszy. Czym są, po co są, dlaczego są, tak króciutko. Kroniki Akaszy to taka nazwa umowna, żeby, żebyśmy mogli sobie wyobrazić mniej więcej, jak to wygląda. Sama Akasza to eter. Zapis w kronikach Akaszy jest to informacja, jest to niewidzialny zapis, jest to zapis w postaci energii, w postaci wibracji. Tego, co się z naszą duszą już działo, tego, co się dzieje obecnie i jest plan na przyszłość. Jest jakiś tam plan na przyszłość, który ulega zmianie tylko dlatego, że jesteśmy ludźmi i mamy wolną wolę i to my dokonujemy wyboru. Ale i coś tam gdzieś napisane jest. Zdarza się, że kiedy ktoś przyjdzie i zapyta o plan swojej duszy, to nie jest tak, że mistrzowie wyłożą kawę na ławę, bo mistrzowie to są byty świetliste, z którymi właśnie spotykamy się w kronikach Akaszy. To oni stoją, to Rada Mistrzów stoi i Rada Mistrzów odpowiada na pytanie. Rada Mistrzów prowadzi. To z nimi właśnie się łączę. To nie jest żaden channeling, to jest po prostu dostrojenie się do odpowiednich wibracji, żeby móc przeczytać te informacje. Informacje przychodzą różnie, kochani, w postaci obrazów, w postaci słów. To jest, mało tego powiem Wam, że ja nie widzę. Ja nie widzę. Ja nie mam tak, że jak zamknę oczy, to zobaczę obraz. Ja nie widzę. Ja dostaję w sekundzie tyle informacji, że gdybym miała pędzel i potrafiła malować, ja bym to namalowała. To jest niesamowite doświadczenie. Ja nie potrafię tego opisać, ale to tak jest. To są takie strzały informacyjne. To przychodzi. Często w postaci czucia. Zdarza się, że i ja czuję, i osoba, która siedzi po drugiej stronie czuje. Ale wróćmy do tych planów. I zdarza się, że mistrzowie naprowadzą, pokażą. Często słyszę, nie no, kompletnie to ze mną nie pasuje. Kompletnie to ze mną nie pasuje. Ale powiem Wam, że niedawno dostałam informację od pewnej osoby, która, nie wiem, chyba już trzy lata temu była u mnie na sesji. To było trzy czy cztery. Jejku, to było już mega, to było bardzo dawno. W każdym bądź razie w, yy, Zrobiliśmy regresję też, poprzednie wcielenie swoje poznała i w jednym z poprzednich wcieleń, słuchajcie, malowała. I ta osoba zaczęła malować. Maluje w większości kwiaty, łąki i anioły. Coś przepięknego po prostu. Cudownie, po prostu cudownie. Cudnie maluje. Mówi, że nigdy w życiu nie pomyślałaby, nie potrafi rysować. Mówi, że ona nie potrafi rysować, ale potrafi malować. Widzicie, i kroniki Akaszy często rozjaśnią nam, dlaczego w naszym życiu pojawiają się takie osoby, a nie inne. Dlaczego dzieje się też tak, a nie inaczej. Wytłumaczą, czy to jest karma. Wytłumaczą, czy to jest doświadczenie nasze, które sobie sami wybraliśmy, żeby uczyć się miłości. Bo nie wszystko, co się dzieje wkoło nas, musi być karmą. Możemy my sami się zdecydować na to, żeby doświadczać tego. Ale też pięknie naprowadzą mistrzowie, gdzie osiągać spokój, co jest dla nas dobre. Wysyłają nawet niektórych na masaż, żeby sobie odpocząć, żeby rozluźnić ciało. Kochani, kroniki Akaszy to jest potęga, to jest, to jest informacja, która, która jest nami, bo tam właśnie są zapisane wszystkie nasze doświadczenia. Są poprzez odczyt kronik Akaszy, poprzez odczyt tej informacji możemy sobie bardzo dużo rzeczy rozjaśnić. A kiedy my jesteśmy jako ludzie takim, wiecie, my jesteśmy ciałem, umysłem, duszą, tak? Czyli cudem. Jesteśmy cudem. Ciało to ciało, wiadomo, umysł nasz, umysł nasz to jest tak skonstruowany, że on wszystko chce wiedzieć, mało tego, wszystko jeszcze tak rozumieć, a dusza, a dusza ona po prostu chce czuć. Chce czuć jak najwięcej miłości i żyjąc w zgodzie dusza z rozumem, jest w stanie dusza osiągnąć ten stan, że będzie czuła miłość, że będzie w większości poczuć, które ma, to będzie miłość. I kiedy w kronikach Akaszy zostanie rozwiązana zagadka życia, to jest ten efekt taki aha, a no tak, aha, no tak, no tak, no, no tak, no przecież tak. Wiele rzeczy, które mamy przy sobie, są, idą po rodzie. Przejmujemy to z przodków, albo przodkowie nam to dali, bo wiedzą, że nasza dusza sobie z tym poradzi.
Kiedy są problemy finansowe, różnie, kochani, w życiu bywa. Bo to trzeba patrzeć wielowymiarowo na wszystko. Czy faktycznie czuję wdzięczność? No tak, no czuję ogromną wdzięczność, ale cały czas z tym pieniądzem coś jest nie tak. To jeżeli czuję wdzięczność, tak naprawdę, tu mam wszystko po mojej stronie, jest super załatwione, to co się zadziało? Spytam w kronikach. Jaka jest moja, jaki jest mój związek z pieniądzem, z energią pieniądza? Coś się dzieje. I wtedy mistrzowie opowiedzą. Różnie bywa. Może gdzieś w poprzednim życiu grabiliśmy majątki i teraz spłacamy długi. Może mieliśmy bardzo dużo pieniędzy, z których nie czuliśmy wdzięczności. A może relacje z rodzicami są nie do końca poukładane i dlatego ten pieniądz też szaleje, ta energia. To jest, kochani, wszystko, wszystko do wyczytania w kronikach Akaszy. Jeżeli ktoś ma ochotę na sesję, to zapraszam z całego serca. Sesja trwa do półtorej godziny, od godziny do półtorej godziny. Sesje są płatne. W trakcie sesja jest cała nagrywana, nagranie otrzymujecie po sesji, więc nie trzeba się skupiać na pisaniu, tylko i wyłącznie na słuchaniu i na zadawaniu pytań. Gdzie zdarza się, że mistrzowie piękne medytacje podyktują, piękne modlitwy, pokażą wskazówki, co trzeba zrobić, żeby, co trzeba, trzeba, nie trzeba, ale co warto zrobić, żeby się od czegoś uwolnić. Przecudnie, naprawdę jest z nimi przecudnie. Tam jest mój mistrz, widzicie. Tam jest mój mistrz, on właśnie tak sobie stoi zawsze. Tutaj sesje się odbywają, gdzie nagrywam. Sesja odbywa się przez WhatsAppa. Tylko i wyłącznie się słyszymy. Jeżeli macie ochotę się zobaczyć, to dopiero po sesji będziemy się widzieć, ale jest bezpieczniej, kiedy się słyszymy. No dobrze, jeżeli macie ochotę na sesję, to zapraszam, napiszcie na Czas dla Duszy. Maila znajdziecie pod opisem tego filmu. Jeżeli ktoś ma ochotę na kurs wahadła, również napiszcie, również maila znajdziecie, bo to jest inny mail, kurs Czas dla Duszy. Tam je znajdziecie do kursów. Na kursie uczymy się pracy z wahadłem. Kurs odbędzie się dopiero po dwudziestego maja, zaczniemy pracować, bądź nawet jeszcze troszeczkę dalej. Na kursie nauczymy się takiej pracy podstawowej z wahadłem, tak żeby po prostu miało nam służyć jako narzędzie do, do współpracy z nami, z energiami, które nas otaczają. Do wykrycia promieniowań szkodliwych, do zdrowia, jak ustawiać sobie suplementy, jakie pożywienie jeść.
Tak, taka praca codzienna z wahadłem. Jaki dobór kosmetyków, w jakich porach dnia, wszystko, kochani, tam jest. No dobrze, a tymczasem karta. Karta na dzisiaj, moi drodzy. Co będzie kartą na dzisiaj? Ale zanim kartę na dzisiaj, to łyk kawki. Dziękuję, kochani, wszystkim. Mamy kawkę. Dziękuję wszystkim za każdą postawioną mi kawkę na Buy Coffee. Jesteście cudowni. Bardzo, z całego serca. Z całego serca dziękuję. I karta, kochani. I karta cesarzowa. Archanioł Gabriel. Zobaczcie, wczoraj też był, prawda? Archanioł Gabriel. Wysyp obfitości. Powstawanie marzeń, opieka nad sobą lub innymi. Cesarzowa, tak, cesarzowa to jest obfitość. <coughs> Nawet kart dobrze do ręki nie wzięłam, ona już wyleciała. No. Cesarzowa. Kreatywność i ciężka praca przyniosą Ci wspaniałe rezultaty. Upewnia Cię w tym niniejsza karta. W tej właśnie chwili posiadasz dotyk Midasa. Jeśli tylko się na czymś skupisz i poświęcisz się temu swoją przepełnioną miłością uwagę, masz gwarancję, że to rozkwitnie. Małżeństwo, dzieci i kwestie związane z macierzyństwem oraz kreatywnością znajdują się teraz pod pozytywnym oddziaływaniem, niezależnie od tego, czy próbujesz począć dziecko, opiekujesz się roślinami lub zwierzętami, czy też pragniesz w nowym projekcie lub, lub wspierasz swój rozwój, rozwój firmy, Twoja kreatywność zapewni sukces tym działaniom. Ciesz się pięknym obecnym, pięknem obecnym w Twoim życiu i miej świadomość, że zasłużyłeś, by być nim otoczony. Zastro, zatroszcz się o swoje ciało, stosuj masaże, ćwicz jogę, bądź też cokolwiek innego, co sprawia, że czujesz się zdrowy, przepełniony pozytywną wibracją i otoczony luksusem. Dodatkowe znaczenie tej karty. Dostatek, spędzanie czasu na łonie natury, angażowanie się w kreatywne i artystyczne projekty, kochanie i troszczenie się zarówno o siebie, jak i innych, czas doskonałego emocjonalnego bądź fizycznego zdrowia. Archanioł Gabriel jest anielskim posłańcem, który przynosi przewodnictwo i wsparcie rodzicom spodziewającym się dziecka, bądź też oczekującym na adopcję. Wspiera też osoby zaangażowane w nowonarodzone projekty.
Wezwij Gabriela, by zainspirował Cię do tworzenia kreatywnych rozwiązań i dodał odwagi oraz dostarczył sposobności do wykazania się. I dotyk Midasa, kochani. Midas czegokolwiek nie dotknął, zamieniał w złoto. Poczujmy się takim Midasem, że czegokolwiek się nie dotkniemy teraz, zamienimy to w złoto. Niekoniecznie to materialne, ale też takie duchowe. Niech tak jest. Cudownego dnia życzę, kochani. Przytulam Was wszystkich. Niech ta sobota będzie pięknym dniem. Ja dzisiaj znowu będę mieć gości, wiecie. Też tutaj z YouTube'a. Dziewczyna przyjeżdża obejrzeć tulipany w Holandii i się spotkamy. Także Reniu, czekam na Ciebie. Czekam, czekam, czekam. Przyjeżdżaj. Będzie cudownie. Przytulam. Magda.